Jogurt, mleczny napój fermentowany znany od tysięcy lat. Przypisuje mu się właściwości odradzające, uzdrawiające i wzmacniające. W jednej szklance jogurtu znajduje się 415 mg bardzo dobrze przyswajalnego wapnia, witaminy i inne biopierwiastki. Jogurt piją wszyscy, ale szczególnie polecany jest jako stały element diety każdego seniora. Jogurt naturalny poprawia perystaltykę jelit, zapobiegając zaparciom, biegunce. Zmniejsza częstość występowania raka jelita grubego. Pomaga także w walce z nadciśnieniem. Stanowi ważny element zapobiegający osteoporozie. Szklanka jogurtu naturalnego zawiera tyle wapnia, ile potrzeba, aby zapobiec procesowi odwapnienia kości. Dostępne są także jogurty probiotyczne zawierające szlachetne szczepy bakterii, które aktywują komórki odpornościowe, a także zwiększają ilość przeciwciał. Bakterie te wzmacniają i odnawiają mikroflorę jelit. Pobudzają system obronny organizmu, tworzą naturalną barierę przed szkodliwymi bakteriami. Spożywanie jogurtu probiotycznego jest szczególnie wskazane podczas kuracji antybiotykowej. Na sklepowych półkach znajdziemy całą gamę jogurtów owocowych. Zawierają różne dodatki smakowe, m.in. owoce, cukier, a niektóre również aromaty czy barwniki. Zanim zdecydujemy się na któryś z nich, porównajmy wartość odżywczą i wybierzmy ten o wyższej wartości odżywczej. Jogurt smakowy możemy też zrobić sami w domu, dodając do jogurtu naturalnego ulubione składniki, np. garść świeżych lub suszonych owoców, miodu, mięty albo coś z własnych przetworów.